Jej ostrożny krok i czujny wzrok. Idzie Andy, patrz uważnie. Ten wesoły gość szykuje coś, co przekracza wyobraźnię. Yeah.
Ja jestem Andy, wszyscy mnie tu znają!
I gdy mogą, to unikają.
Ja jestem Andy, ktoś mnie nie zna może?
Wszyscy znają go aż za dobrze. Na, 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 na. Na, na, na,
Ach, ten Andy. Miłość w czasach grozy.
Pewnie się zastanawiacie, czemu jestem po same łokcie w... To nieco skomplikowane, więc opowiem od początku. Najgorsza kara to siedzenie w bibliotece.
Tak, zupełnie jak w więzieniu.
A pani Skorn wygląda jak strażnik.
Nie otwieraj książki szeroko, bo grzbiet jej pęknie.
Tak, proszę pani.
Jeszcze trochę? Jeszcze? Dobrze. Chłopcze, co ty robisz? Nie wolno dotykać, bo przestanę wam czytać. Wybij to sobie z głowy. Ślina wchodzi w reakcję z papierem. Nie chcesz chyba zniszczyć tej gazety, Andy? Tak czy nie?
Straszne. Miłość w bibliotece.
Hej, cześć! Podpiszesz naszą petycję? Będzie akcja charytatywna. Stary!
E?
Nie ściga cię policja, ale lepiej podpisz. Dobrze?
I co? Ile mamy już nazwisk?
Wliczając to ostatnie 72. W tym roku nagroda Aktywny Uczeń Roku będzie należała do nas.
O tak, przyda się parę dodatkowych punktów.
Cześć, co to jest?
Wygląda na listę nazwisk.
Uuu, co za bystry umysł, jestem tego samego zdania.
Haha, ej, już wiem, co to jest. Spisujesz propozycję nowego nazwiska. Rozumiem, w końcu Jen to takie nudne imię. Mam parę pomysłów. Brzydula Dum Dum. Albo może Maruda Wredna. <laughs>
Przestań, to akcja charytatywna!
Jaka akcja? I dla kogo?
Nie twój interes, smarkaczu.
Mogę zgadnąć? Dzień pluszowych misiów?
Dochód na rzecz chłopców moczących łóżko. Będziesz na plakacie, chcesz?
Przeprosisz mnie?
Jak podrzesz, to zginiesz!
Uuu, uważaj, Dany, jej spojrzenie może być śmiertelne.
Pożałujesz!
Ciekawe czego?
No już, dość tego, dzieciaki! Petycja o akcję charytatywną? W jakim celu?
No, jeszcze nie podjęłyśmy decyzji.
A ja mam pomysł. Porozmawiajmy o tym w gabinecie. W naszej szkole jest coś, czego już od dłuższego czasu chcę się pozbyć.
Czemu patrzył na mnie, kiedy to mówił?
Przecież to dla ciebie żadna nowina.
Jeśli dyrektor myśli, że łatwo mu pójdzie z Andym Larkinem, to wkrótce się przekona, że grubo się myli. Idziemy!
Dzieci Eskimosów pilnie potrzebują książek. Wasza akcja może im pomóc zorganizować bibliotekę na kółkach. Jak uważasz?
To jest cudowny pomysł.
Cóż to się dzieje u licha?
Hałas dochodzi z wentylacji.
Dozorca przysięgał, że pozbył się szopów z budynku.
On myśli, że mnie wyrzuci ze szkoły. Jestem dla dyrektora za sprytny.
Specjalne wyróżnienie dostaje Andy Larkin za genialne dowcipy.
Czasami sam sobą jestem zdumiony.
Rzeczywiście. Też je słyszałem, panie dyrektorze. O, tym razem załatwię te szopy na amen.
I którędy?
Jak mówiłam, panie dyrektorze, nie mam jeszcze pomysłu, co będziemy sprzedawać podczas akcji.
Słuchaj. Świetnie.
A ja mam dobry pomysł. Wieprzowinę z fasolą.
Wieprzowinę z fasolą? Ale skąd mielibyśmy ją wziąć?
Z naszej kuchni jest 450 puszek, które na ciebie czekają. Oto moja zgoda.
450 puszek wieprzowiny? Skąd się tyle wzięło?
Kucharka ma coraz gorszy wzrok i pomyliła się. Myślała, że zamówienie jest na 50, ale dopisała jeszcze jedno zero.
Proszę się nie martwić, dyrektorze, ja się ich pozbędę i zbierzemy spory fundusz na bibliotekę.
Po co mu fundusz na bibliotekę?
Według mnie pani Skorn ma hopla na punkcie książek. Wyglądają jak nowe. A, wieprzowina z fasolą podsunęła mi pomysł na doskonały żart. Pomogę Jen, a ta akcja będzie niezapomniana. Też to słyszałeś?
Coś tu wpadło. Granat!
Granat!
Dymny!
Już się nie wymkną. Wszystkie wyjścia zamknięte. No to chodźmy. Złapiemy te gryzonie przy jedynym możliwym wyjściu. Sektorze L.
Oj, chyba widzę światło.
Tam jest wyjście! Idziemy!
Ciekawe, co tym razem usłyszę.
W szkole są szopy. Niech nikt się nie rusza, dopóki ich nie złapie.
Błagamy, niech pani nas nie wyda.
Proszę tutaj! Znalazłam gryzonia!
O? Coś te szopy okropnie ostatnio nam wyrosły.
Czułem, że te dwa gagatki są tymi szopami. Obaj zasłużyliście na karę. Przez cały tydzień dużą przerwę będziecie spędzali z panem dozorcą i sprzątali szkołę. Wspomniałem, że nasz dozorca był kiedyś sierżantem grenadierów.
Dany, co nas nie złamie, to nas wzmocni.
Nie ma nieudanych żartów. Są marni dowcipnisie.
A masz, Nicze. Chodź już.
<clears throat> Skoro tak dobrze wam idzie, ułóżcie książki według wagi.
Aha.
Pociesza mnie tylko to, że nie jestem panem Skorn.
Panem Skorn? Przecież ona nie ma męża. Chyba tylko wariat mógłby się z nią ożenić.
Jakoś mnie to nie dziwi. Ach, czas na spotkanie z naszym oprawcą.
Już ja sobie z wami zatańczę, rekruci. Chcieliście się zabawić? To trafiliście na godnego siebie partnera.
Powiedz, co cię tak bawi, Larkin? Ech, proszę bardzo, śmiej się. <laughs> Przyda ci się dobry nastrój podczas szorowania ubikacji. Zaczniecie od tych w męskiej szatni. Ma być tak czysto, żeby można było jeść z podłogi, tak jak z tej tutaj.
Je pan z podłogi? Nie lepiej z talerza?
A, faktycznie czysta. To zielone jabłuszko?
Magnolia.
Naprawdę pięknie pan sprząta. Żona musi być z pana bardzo dumna.
Niestety nie miałem szczęścia spotkać odpowiedniej kobiety. Jestem wciąż samotny. Wynocha stąd! Wynocha! Idźcie.
Jakoś dziwnie mi to pachnie. Na pewno się nie zepsuło?
Jest data przydatności do spożycia.
No i?
Gdzie moje okulary?
Co tam?
O, w porządku, już wiem. Są dobre jeszcze przez rok.
Wspaniale! Proszę je trzymać na ogniu. Rozpoczynamy wielką akcję.
Uech, straszne, okropne. Damskie toalety są gorsze od męskich.
Ach, mam tego dosyć. Do końca życia będziemy myć toalety, bo dozorca się od nas nie odczepi. Stary, ta robota mnie wprost zabija.
Nie byłoby tak źle, gdyby ciągle nie chodził wściekły.
Danny, Martin mówił, że pani Scorn jest samotna.
Aha.
A pamiętasz, dozorca mówił, że nie ma żony.
Rzeczywiście.
Myślisz o tym samym, co ja?
Że nie będę miał już rąk tak gładkich jak kiedyś?
Nie, o swatach!
Jasne, o swatach. To było drugie na liście.
Proszę o uwagę. Dzisiaj w stołówce wieprzowina z fasolką. Za niewielką opłatą zapewniamy niespodzianki. Liczymy na wasz apetyt.
Najpierw obowiązki. Musimy zrobić wszystko, żeby akcja Jen odniosła sukces. Idziemy! Podaj naszą tajną broń, przyjacielu sabotażysto. Wypróbowałem ją w nocy. Nasz ogródek wyglądał jak prawdziwa Arktyka. Te toalety nie mają żadnych szans. A już. Teraz następne.
Według moich obliczeń to ostatnia toaleta w szkole. Chodźmy. Tutaj pachnie miłością.
Ech, a według mnie cuchnie.
Witam, panie dyrektorze. Wydałyśmy już 3/4 porcji wieprzowiny.
Świetnie! Wszystko idzie wprost doskonale. Wiedziałem, że sobie poradzisz.
Przyjmujesz kasę czy nie?
Jasne, że przyjmuję kasę na szczytny cel.
Czas na operację Miłość nie zna granic. Pani Skorn, wie pani, że w tej długaśnej kolejce stoi ktoś, z kim ma pani ogromnie dużo wspólnego?
Och, naprawdę? A niby co?
No, jesteście starzy?
Nie! Książka to nie jest taca na posiłki!
Straciłem punkt.
Przypominają się dobre czasy w pułku.
Lubi pan fasolę? Słyszałem gdzieś, że pani Skorn ma świetny przepis. Może ją pan spyta?
Tak, kiedyś spytam.
O nie, poszedł bezpiecznik w kuchence. Czy jest elektryk na sali?
Ja się na tym znam.
I znowu nic. Fasolka na podłodze przy trzecim stole!
Och, tak mi przykro. Przepraszam, ja...
O, nic nie szkodzi, pani Skorn. Z przyjemnością posprzątam.
A jednak im się to udało.
Mam nadzieję, że się pani nie obrazi, ale w pani bibliotece jest bardzo czysto.
Bo pan froteruje mi podłogi do połysku. Czasami wręcz mogę się w nich przejrzeć.
Szczęśliwe podłogi. Pani... Nie zauważyłem tego dotąd, ale ma pani głos jak... całkiem jak...
Co to znaczy? Żeby mi się to już nigdy nie...
O, kurczę, brzuch mnie boli. Muszę wyjść.
Otwórzcie okno!
Dyrektorze De Rosa, znalazłam okulary i mam bardzo złe nowiny. Data przydatności do spożycia minęła 2 lata temu. To jest zepsute. I co zrobimy?
Nic a nic, a buzia na kłódkę i tak już za późno.
Jen, a tego nie przewidywałem.
Przepuśćcie mnie!
Z chwili na chwilę jest weselej. Hej, Danny, spójrz na Jen.
Nie mogę, oczy mi łzawią ze wzruszenia.
Z przyjemnością ogłaszam, że akcja Jen zakończyła się kompletną klęską. Przybij piątkę!
Jen, będziesz musiała zwrócić pieniądze. Dałaś nam zepsutą fasolę.
Zepsuta fasola, zatkane toalety i zwracanie zebranych pieniędzy. Nie za dużo katastrof? A to wszystko wina mojego braciszka. Panie dyrektorze!
Niech ja tylko się dowiem, kto...
To znów Andy, a tym zepsuł wszystkie toalety, bomby z octu i płynu do czyszczenia.
Andy Larkin!
Uch, muszę to zobaczyć.
A nie mówiłem ci, Danny, to się musiało tak zakończyć.
Nie przypominam sobie.
Larkin!
A?
Do mnie!
O nie, wpadliśmy.
O!
O, pan dyrektor De Rosa! Właśnie sprawdzaliśmy całą wentylację.
Larkin, mam potąd twoich wybryków. Tym razem przesadziłeś. Wylatujesz ze szkoły.
Ostro.
Ty pograłeś ostrzej. Przez ciebie biedne eskimoskie dzieci nie dostaną książek.
Zaraz, przecież dochód miał iść na naszą bibliotekę.
Na biblioteki dla Eskimosów, nie na naszą tempoto.
Kto tam jest? Natychmiast proszę wyjść.
Mimo dzisiejszych przykrych wydarzeń, to najbardziej obrzydliwy widok.
Pani Skorn? I dozorca? Wyjaśnijcie mi to.
Jestem zakochany, dyrektorze.
Zakochany? To jakaś straszna bzdura!
Pozwalam sobie mieć inne zdanie. Czemuż nie miałbym czuć słodkiego uczucia miłości? Czemu tylko piec w szkolnej kotłowni miałby buzować ciepłem?
A dlaczego ja mam tylko czytać książki o romansach, zamiast samej przeżywać wielką miłość?
Chyba padnę trupem.
Chłopcy, chcę wam podziękować.
Tak, bo gdyby nie wy, nie bylibyśmy razem. Panie dyrektorze, wiem, że toalety nie nadają się do użytku. Z przyjemnością odstąpię uczniom moją prywatną.
Dziękuję, dziękuję.
Pod warunkiem, że zmieni pan zdanie co do tych dwóch.
Nie ma mowy. A Larkin nieraz mi podpadł. Sprowadzę przenośne toalety.
A może sprawdzimy datę ważności na puszkach? Coś mi się zdaje, że dyrektor świadomie kazał podać zepsutą wieprzowinę.
Dłużej nie wytrzymam.
Kolejny zadowolony klient.
Ile już zebraliście?
Wystarczy na bibliotekę pełną książek.
A jak wrócą na kolejną rundkę, uzbieramy na katalog.
Dobrze, ale macie u mnie wielki minus. Andy, zapomnij o puszkach z wieprzowiną. Zniszczyłem wszystkie dowody. Została jeszcze sprawa wybuchających toalet.
Przecież nasz dozorca posprząta je na błysk.
I z tym jest kłopot. Nigdzie go nie ma. Pani Skorn też. Podobno uciekli, żeby się pobrać. Więc chwytajcie za szczotki i do roboty, chłopcy klozetowi.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix, dialogi Katarzyna Precix, dźwięk i montaż Jacek Gładkowski, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Paweł Szczesny, Krystyna Kozanecka, Mieczysław Morański, Jacek Wolszczak, Ewa Serwa i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Krzysztof Pietrzak i Adam Krylik.